Sport. Dla mnie jest trochę trudne, no bo można, niektórzy faulują, ale sami nie można faulować.
To jest gra.
Sportem, no.
No.
Sportem drużynowym.
Tak. Prowadzi piłkę. To jest bardzo fajny sport, najbardziej popularny w Norwegii. Kiwa. Strzela gole.
Kopie się piłkę?
Strzela się gole? Podawać.
Dobre treningi.
Środkowanie. Sport, w który się gra.
Nie wiem, jakiś turniej?
Podać rękę.
Pomóc tak.
Na przykład dać rękę.
Przybić piątkę? Jakaś gra? To się gra uczciwie. No nie wiem.
To są po prostu takie główne zasady gry.
Nie faulować.
Trzeba nie faulować. Oddać, pomóc, oddać piłkę i...
Nie oszukiwać, że była bramka, nie była.
Przeprosić.
Przeprosić. No i nie wiem, dostajesz upomnienie, żółtą, czerwoną kartkę.
No, ale lewy jest najostrożniejszy. Przeprosić. Prosić.
No to jeśli nie da się podnieść, bo go coś boli, no to po lekarza.
Podnieść do...
Nie.
Nie, nie. Próbować dalej ćwiczyć.
Nie poddawać się.
Nawet jak masz błąd, to co z tego?
Grać. Grać dalej.
Się nie poddaje.
Nie można się poddawać, tylko trzeba grać dalej. Walczę.
Nie poddajemy się.
Trenować.
Nie. Wtedy możesz się wiele nauczyć.
A trenerzy już nauczyli się.
Mbappé, Benzema, Paul Pogba, ja dużo ulubionych piłkarzy Maradonę, Ronaldinho, no Pele.
Ja Messi, Kubiaka.
Lewandowski.
O, Ronaldo. Może być Ronaldo. Ale jest fajny. Mój ulubiony piłkarz to jest Kylian Mbappé.
Jeszcze.
Dobra. To taki Szymon z mojego osiedla.
Donnarumma i Chiesa i Bonucciego i Chielliniego.
Ja też lubię Donnarummę.
No.
Ronaldo jest dobry. Poza tym lubię ten Portugalię.
Dla mnie najlepszy jest Donnarumma, no bo najbardziej lubię bronić. Mbappé, bo jest szybki,
Szybki.
dobrze się kiwa, dużo bramek strzela.
Ronaldo, Messi jest mój ulubiony.
Dla mnie Ronaldo.
Argentyna też.
Ja lubię Di Maria, Verrattiego, Messiego, Lewego, Ronaldo, Bruno Fernandesa, Oblaka,
Najlepiej gra na ataku.
Mendiego, jeszcze.
Ja lubię naszego trenera. Dla mnie jest ulubiony Lewy. Bo on strzela z przewrotki. A to mi się podoba.
Lewandowski.
Szczęsnego, a Szczęsny grał w Legii kiedyś. A lubię też Legię.
Się Szczęsnego, ubrękanego
Lubię. Bo jak ktoś tylko kiwa, jak Kostek jest na bramce i tylko kiwać chce, to
Albo jak...
musi podać.
no.
Ale lepiej czasami po prostu można czasami sobie wyjść, no.
Jak chce.
Zrobić żyłę czasami.
Ale ty zawsze wychodzisz. Dziś tylko gdzieś z 5 razy podałeś. Na polu też.
Dwa razy. Dwa razy.
No.